Cześć, witajcie ponownie na moim kanale i w kolejnym odcinku z serii Zagadek Kryminalnych. Dzisiaj przychodzę do Was ze sprawą niewyobrażalnej tragedii młodej kobiety. Jest to odcinek dla osób o mocniejszych nerwach, jednak jak zwykle postaram się przekazać wszystkie informacje w charakterystyczny dla siebie, delikatny sposób. I jeśli chcielibyście poznać szczegóły sprawy Savanny Greywind, to zapraszam Was do oglądania. Savanna mieszkała wraz z rodzicami i bratem w mieście Fargo w Dakocie Północnej. Rok dwa tysiące siedemnasty miał być dla niej rokiem zmian. Przeprowadziła się do własnego mieszkania ze swoim chłopakiem, Ashtonem Mathenym, z którym była związana od siedmiu lat, a we wrześniu mieli powitać na świecie swoje pierwsze dziecko. Dziewczynie udało się też znaleźć pracę jako asystentka pielęgniarska i miała nadzieję wkrótce zdobyć pełne kwalifikacje jako pielęgniarka specjalizująca się w opiece nad osobami starszymi. Savanna była blisko związana ze swoją rodziną, która należała do plemienia rdzennych Amerykanów, konkretnie Siuksów Południowych ze Spirit Lake. dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku zaczął się jak każdy inny dzień. Dwudziestodwulatka, będąca wówczas w ósmym miesiącu ciąży, nie miała planów na sobotę, dlatego gdy jej sąsiadka, trzydziestoośmioletnia Brooke Cruz, która mieszkała piętro wyżej, zapytała, czy dziewczyna zgodziłaby się w zamian za dwadzieścia dolarów pomóc jej i przymierzyć sukienkę, którą właśnie uszyła, Savanna zgodziła się bez wahania. O trzynastej dwadzieścia cztery dziewczyna wysłała wiadomość do swojej mamy i chłopaka, informując o planach pomocy sąsiadce. Przed wyjściem zamówiła jeszcze pizzę, jednak nie zdążyła jej zjeść przed wyjściem i zostawiła na blacie. Norberta Greywind, matka Savanny, odpisała na es em es-a, ale nie otrzymała już żadnej odpowiedzi. Ashton również nie dostał więcej wiadomości od swojej partnerki. Przez całe popołudnie matka bezskutecznie próbowała skontaktować się z Savanną i zaczęła coraz bardziej się niepokoić. Dziewczyna obiecała tego dnia odwieźć swojego brata na popołudniową zmianę do pracy, jednak nie pojawiła się w umówionym miejscu. Norberta zrobiła to za nią, a później pojechała do mieszkania dwudziestodwulatki. Na miejscu znalazła nienaruszoną pizzę na blacie kuchennym, torebkę córki oraz zauważyła, że jej samochód jest zaparkowany tam, gdzie zwykle, na parkingu przed budynkiem. Dochodziła szesnasta i kobieta coraz bardziej się martwiła. Wiedziała, że córka miała spotkać się z sąsiadką, więc postanowiła zapytać Brooke o to, co się stało. Kobieta jednak wyjaśniła jej, że faktycznie spotkały się, jednak Savanna wyszła od niej ponad godzinę wcześniej, około czternastej czterdzieści pięć.
Wydawało się, że nie ma żadnego logicznego wytłumaczenia tego zniknięcia. Dwudziestodwulatka nie poszłaby nigdzie bez informowania bliskich o zmianie planów, a tym bardziej nie biorąc ze sobą samochodu, ponieważ w ostatnim czasie miała bardzo spuchnięte i obolałe stopy z powodu ciąży. Norberta zaczęła mieć bardzo złe przeczucia w stosunku do sąsiadów z trzeciego piętra. Brooke Cruz i jej trzydziestodwuletni chłopak William Henn ciągle się kłócili, co wytrącało ją z równowagi. A kilka tygodni wcześniej Cruz przyszła do mieszkania Savanny i zaproponowała ciężarnej, że chce z nią zapalić skręta, czego Savanna oczywiście odmówiła. Brooke i William zaczęli spotykać się w dwa tysiące czternastym roku, a w maju dwa tysiące szesnastego przeprowadzili się do nowego mieszkania. Para była znana z wybuchowych awantur, podczas których dosłownie i w przenośni trzęsły się sufity w budynku. Niedługo po przeprowadzce mężczyzna otrzymał sądowy zakaz kontaktów i zbliżania się do swojej partnerki po tym, jak dokonał napaści na Brooke i wrzucił ją do wanny. Jednak już sześć miesięcy później, gdy funkcjonariusze odpowiedzieli na zgłoszenie o kolejnej bójce, zastali Williama w towarzystwie Brooke i postawiono mu zarzuty złamania sądowego zakazu. Oboje, jeszcze zanim się poznali, mieli już problemy z prawem. W wieku dwudziestu trzech lat kobieta odsiadywała wyrok w stanie Missouri za fałszowanie dokumentów. Później trafiła do więzienia w Teksasie za naruszenie zasad zwolnienia warunkowego. Była też aresztowana za zaatakowanie nożem swojego męża. Kolejne jej problemy z prawem wynikały z niepłacenia alimentów. Jako dwudziestoośmiolatka miała już siedmioro dzieci z poprzednich związków, nie utrzymywała z nimi kontaktów. Brooke nie była także do końca stabilna psychicznie. Miała problemy z agresją i, co ciekawe w kontekście tej sytuacji, miała obsesję na punkcie dzieci. Z kolei William miał dwoje dzieci z poprzednich związków i w wieku dwudziestu pięciu lat został oskarżony o zaniedbanie i znęcanie, po tym jak w styczniu dwa tysiące jedenastego roku przywiózł syna do szpitala z obrażeniami w pobliżu prawego ucha. W styczniu dwa tysiące siedemnastego roku Brooke powiedziała Williamowi, że jest w ciąży, po tym jak zagroził, że od niej odejdzie. Henn później dowiedział się, że partnerka go okłamała i tak naprawdę nigdy nie była w ciąży. Wściekły ironicznie powiedział jej, żeby urodziła dziecko, bo inaczej ją zostawi, a ona potraktowała to jako ultimatum. Tymczasem dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku po rozmowie z sąsiadką Norberta postanowiła skontaktować się z policją i zgłosić zaginięcie córki. Śledczy przybyli na miejsce około siedemnastej i zaczęli od przesłuchania sąsiadów z mieszkania numer pięć, ponieważ było to ostatnie znane miejsce pobytu Savanny.
Brooke powiedziała im jednak dokładnie to samo, co wcześniej matce zaginionej i ani to przesłuchanie, ani przeszukanie jej mieszkania niczego nie wykazało. Mimo tego Cruz i Henn wciąż znajdowali się na szczycie listy podejrzanych, mimo że nie udało im się przekazać policji żadnych istotnych informacji. Norberta miała wrażenie, że śledczy nie traktują tej sprawy z należytą powagą, biorąc pod uwagę, w jakim niebezpieczeństwie może znajdować się jej córka ze względu na swój błogosławiony stan. Wkrótce jednak w tej sprawie miał nastąpić ogromny przełom. Policja udała się do miejsca pracy Williama, czyli do firmy dekarskiej, i zaczęła rozmawiać z jego współpracownikami. Oni wspomnieli, że William pochwalił się im, że od niedawna ma dziecko, a podczas przeszukania mieszkania nie zauważono żadnych śladów na to wskazujących. Udało się więc uzyskać kolejny nakaz przeszukania i tym razem, gdy funkcjonariusze udali się do mieszkania dwudziestego czwartego sierpnia, mieli szczęście. Na miejscu zastali Brooke i dziecko pod jej opieką, dziewczynkę. Sprawa zaczynała układać się w przerażającą całość. Kobieta oraz jej partner zostali aresztowani. Podczas wstępnych przesłuchań Brooke przyznała, że dziewczynka jest córką sąsiadki, jednak zarzekała się, że Savanna dobrowolnie pozostawiła dziecko pod jej opieką. Było to najbardziej pozytywne rozwiązanie tej zagadki, które niestety już trzy dni później miało okazać się fałszywe. dwudziestego siódmego sierpnia para kajakarzy wiosłowała na spokojnych wodach The Red River of the North, czerwonej rzeki płynącej wzdłuż granicy Dakoty Północnej i Minnesoty. Latem jest to popularne miejsce wśród pływaków, wędkarzy, kajakarzy i miłośników opalania. Lokalni mieszkańcy i turyści spędzają długie, leniwe dni na brzegu rzeki, a nocami tysiące gwiazd rozświetlają rozległe, ciemne niebo, czyniąc to miejsce rajem dla obserwatorów ciał niebieskich. Tego dnia jednak ta piękna okolica miała stać się miejscem tragedii. W pewnym momencie kajakarze dostrzegli podejrzanie wyglądający obiekt zaczepiony o kłodę w odległości kilku metrów. Podpłynęli bliżej i stało się jasne, że ich odkrycie było o wiele bardziej przerażające, niż mogli sobie wyobrazić. Znaleźli szczelnie owinięte folią i taśmą klejącą ludzkie ciało. Na miejsce wezwano policję i szczątki udało się zidentyfikować jako należące do zaginionej dwudziestodwuletniej Savanny Greywind. Test D N A potwierdził, że noworodek znaleziony pod opieką Brooke był dzieckiem Savanny.
Dziewczynka oczywiście natychmiast trafiła pod opiekę swojego biologicznego ojca, a policja stanęła przed ciężkim zadaniem poskładania tej łamiącej serce układanki w całość. Po aresztowaniu wyszło na jaw, że Brooke prowadziła tajne dzienniki, w których opisywała swoją obsesję na punkcie dzieci, a także między innymi sposoby na aborcję i wywołanie porodu. W starszych dziennikach opisywała swoich różnych kochanków i szczegóły porodów domowych. Opisała też tak zwany zestaw porodowy, w których skład wchodziły nożyczki, ostrza, zaciski i rękawiczki. Wspominała też, że jej zdaniem każdy ma w sobie dwie odrębne osobowości, ciemną i jasną, i że to normalne, że ludzie mają drugą, ciemniejszą stronę. Niecały rok przed morderstwem Savanny ścieżki Brooke skrzyżowały się z inną młodą matką, Roxanne Cartwright. Roxanne powiedziała lokalnej gazecie Fargo The Forum, że zatrzymała się w restauracji na posiłek wraz z mężem oraz czterema synami i córką. Wracali wtedy z Arkansas po sfinalizowaniu adopcji córeczki. W restauracji Roxanne spotkała kobietę. Zauważyła ją siedzącą przy innym stoliku w towarzystwie mężczyzny. W pewnym momencie nieznajoma podeszła do jej rodziny i spojrzała na dziewczynkę. Zachowywała się tak, jakby chciała ją przytulić i powiedziała, ona jest dokładnie tym, czego chce. Spotkaną kobietą była Brooke Cruz. Roxanne stwierdziła, że oczy tej kobiety były szeroko otwarte i była jakby zafiksowana na punkcie jej córeczki. Matka czuła się bardzo niekomfortowo, więc w pewnym momencie wzięła córkę na ręce i udawała, że karmi ją piersią. Cruz cały czas się w nią wpatrywała, do tego stopnia, że inni klienci restauracji zwrócili uwagę na tę dziwną sytuację. Na szczęście tamtego dnia wszystko skończyło się dobrze. Brooke po dłuższym czasie dała rodzinie spokój. jedenastego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku Brooke Cruz przyznała się do zarzutów morderstwa, porwania i składania fałszywych zeznań. Przez całe swoje przesłuchanie płakała i podkreślała, że żałuje tego, co się stało. Twierdziła, że nie ma żadnej wymówki ani żadnego racjonalnego wyjaśnienia swoich potwornych czynów. Przedstawiła też swoją wersję wydarzeń z tamtego tragicznego dnia. Powiedziała, że dziewiętnastego sierpnia zwabiła Savannę do swojego mieszkania pod pretekstem przymierzenia sukienki. Niemal natychmiast po przybyciu dziewczyny wdała się z nią w kłótnię. Skończyło się na bójce w łazience, podczas której Cruz popchnęła dwudziestodwulatkę, która upadając uderzyła głową o umywalkę i straciła przytomność. W tym momencie gospodyni poszła do kuchni po nóż, którym następnie dokonała amatorskiego cesarskiego cięcia. W tym czasie Savannah na przemian odzyskiwała i traciła przytomność z powodu utraty krwi.
Gdy William wrócił z pracy, zastał swoją partnerkę trzymającą noworodka. Kobieta powiedziała mu: to jest nasze dziecko, to jest nasza rodzina. Mężczyzna zapytał, czy Savanna nie żyje, na co Cruz odpowiedziała: nie wiem. Brooke zeznała, że wtedy jej chłopak opuścił łazienkę i chwilę później wrócił ze sznurem, który zacisnął wokół szyi Savanny i przytrzymał, aż przestała oddychać. Następnie powiedział: jeśli wcześniej nie była martwa, to teraz na pewno jest. Później ukryli ciało w szafie i przystąpili do usuwania śladów z podłogi. Do morderstwa doszło między czternastą a piętnastą, a policja przybyła, aby przeszukać mieszkanie już o siedemnastej. Podczas aż trzykrotnych przeszukań nie znaleziono ciała w szafie. William Henn zeznał, że w tym czasie leżał w łóżku, a obok niego leżało dziecko pod kocem. Trudno więc zrozumieć, jakim cudem śledczy nie zorientowali się podczas kilku kolejnych inspekcji. dwudziestego sierpnia, po tym jak policja po raz trzeci bezskutecznie przeszukała mieszkanie, William wydrążył komodę i ukrył w niej ciało Savanny. dwudziestego pierwszego sierpnia, we wczesnych godzinach porannych, wraz z Brooke zapakowali komodę do swojego jeepa i pojechali na most, wyrzucając mebel przez barierę do rzeki Red River. Ciało zostało znalezione sześć dni później, poza meblem, i nie ma informacji, czy komoda kiedykolwiek została odnaleziona. Podczas swoich zeznań Brooke potwierdziła, że chłopak żądał od niej, żeby urodziła mu dziecko, jednak nie wiedział o ich planach zabicia Savanny i odebrania dziecka jej. William miał jednak jej zdaniem brać czynny udział w samym zabójstwie. Ta wersja wydarzeń została jednak ostatecznie podważona przez współwięźniarkę trzydziestoośmiolatki, która powiedziała, że Brooke zwierzyła jej się, że to ona udusiła Savannę. Ostateczna przyczyna śmierci dziewczyny nie była możliwa do ustalenia i nie wiadomo, czy była to utrata krwi, czy może właśnie uduszenie. drugiego lutego dwa tysiące osiemnastego roku Brooke Crews została uznana za winną i skazana na dożywotnie pozbawienie wolności bez możliwości zwolnienia warunkowego i odsiaduje swój wyrok w więzieniu hrabstwa Cass, oddzielona od innych więźniarek ze względów bezpieczeństwa. czwartego września dwa tysiące osiemnastego roku William przyznał się do porwania i wprowadzenia w błąd organów ścigania. Usłyszał także zarzuty udziału w spisku w celu popełnienia morderstwa, jednak do tego się nie przyznawał. Wyrok w jego sprawie zapadł dwudziestego ósmego września. Pierwotnie mężczyznę skazano na dożywotnie pozbawienie wolności, jednak ten wyrok został unieważniony przez Sąd Najwyższy Dakoty Północnej i w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku mężczyznę skazano ponownie, tym razem na dwadzieścia lat więzienia. Pozytywnym aspektem tej historii jest to, że córce Savanny udało się przeżyć. Dziewczynka otrzymała imię Hazley Joe, które mama wybrała jej jeszcze przed swoją śmiercią.
Zaledwie dwudziestodwuletni Ashton musiał szybko dorosnąć, poradzić sobie ze stratą ukochanej i zacząć samotnie wychowywać córkę. Chłopak przyznał, że niezwykle trudno było mu pogodzić się z tym, że jest ojcem, ale u jego boku nie ma Savanny. Ostatecznie jednak on i Haisley Joe stali się nierozłączni. Chłopak od początku mógł liczyć na wsparcie swoich bliskich oraz rodziny Savanny. Ashton otrzymał także wsparcie ze strony swojej społeczności. W grudniu dwa tysiące siedemnastego roku rozpoczęto kampanię na GoFundMe, która pozwoliła zebrać ponad dwadzieścia cztery tysiące dolarów. Na publicznej grupie na Facebooku można zobaczyć publikowane przez rodzinę zdjęcia małej Haisley Joe bawiącej się lub odwiedzającej grób swojej mamy. Bliscy określają dziewczynkę jako bardzo spokojne, szczęśliwe dziecko, które zawsze się uśmiecha. W wyniku morderstwa Savanny była senator z Dakoty Północnej Heidi Heitkamp przedstawiła projekt ustawy Savanna's Act w październiku dwa tysiące siedemnastego. Ustawa ta ma na celu poprawę dostępu rdzennej ludności do federalnych baz danych zawierających informacje o przestępstwach i stworzenie standardowych procedur reagowania na przypadki zaginionych i zamordowanych rdzennych kobiet. dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego roku ustawa Savanna's Act została przyjęta przez Izbę Reprezentantów Stanów Zjednoczonych i dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego ówczesny prezydent Donald Trump podpisał ustawę. Każdego dnia w Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie kobiety należące do rdzennych plemion doświadczają brutalnych ataków, w tym przemocy na tle seksualnym znacznie częściej niż jakakolwiek inna grupa. W Stanach Zjednoczonych prawdopodobieństwo zaginięcia takich kobiet jest dwa razy wyższe niż w przypadku białych Amerykanek, mimo że te pierwsze stanowią znacznie mniejszy odsetek populacji. Dodatkowo w niektórych regionach U S A morderstwa w takiej grupie są dziesięć razy bardziej prawdopodobne. W Kanadzie problem zaginionych i zamordowanych rdzennych kobiet został formalnie opisany jako kryzys narodowy i kanadyjskie ludobójstwo. Statystyki wykazały, że w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt do dwa tysiące dwunastego rdzenne kobiety i dziewczęta padły ofiarami aż szesnastu procent wszystkich zabójstw, stanowiąc jednocześnie zaledwie cztery procent populacji. U podstaw tego przerażającego zjawiska leży rasizm i seksizm. Rdzenni mieszkańcy są nadal w dużej mierze wykluczeni z głównego nurtu społeczeństwa amerykańskiego i kanadyjskiego.
Wiele takich przestępstw nie jest zgłaszanych, a nawet gdy policja jest informowana, to śledztwa są prowadzone niestarannie i przestępcy wiedzą, że mają większe szanse, żeby taka zbrodnia uszła im na sucho. O tym problemie miałam już okazję mówić w odcinku poświęconym morderstwom na autostradzie łez i dzisiaj nie będę ponownie się w niego zagłębiać. Jest to wyjątkowo ważny temat, jednak w przypadku Savanny fakt, że była ona rdzenną Amerykanką, nie miał wpływu na jej śmierć, jedynie na sposób, w jaki ta sprawa była traktowana przez śledczych oraz przez media. Na szczęście ostatecznie udało się dojść do prawdy i sprawiedliwość dosięgła sprawców. W komentarzach podzielcie się proszę swoimi przemyśleniami na ten temat oraz jeśli macie propozycje, o jakich innych sprawach mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii, to również dajcie mi znać w komentarzach i wiadomościach na Instagramie. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia niedługo. Cześć!